Dzień dobry moi kochani, witam Was na moim kanale, ja jestem Pola i dzisiaj, tak jak widzicie po tytule tego filmu, rozpoczynamy wiosenny lookbook. Bardzo często dostaję od Was pytania odnośnie tworzenia outfitów, odnośnie tego, co na daną okazję bym ubrała, dlatego stwierdziłam, że właśnie nagram dla Was taki filmik, a może będzie to nasza nowa tradycja. Kocham modę wiosenną, uważam, że na wiosnę możemy ubrać się najlepiej. Jesień też jest bardzo fajna, ale wtedy robi się coraz zimniej, a teraz jest coraz cieplej, więc te outfity mogą być coraz to lepsze. Nie musimy już ich niszczyć naszą ogromną, wielką, puchową kurtką. Dlatego my bez zbędnej gadki rozpoczynamy, ale za to jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu zapraszam Was na mojego Instagrama oraz na mojego TikToka. Linki macie w opisie, tam również bardzo często pojawiają się wszelkie outfity. Jeżeli chodzi o outfity w dzisiejszym filmie, będzie ich około dziesięć piętnaście. Oczywistym jest, że outfity, które zobaczycie dzisiaj, są oczywiście w moim stylu. Starałam się, aby one były w miarę różnorodne, także mam nadzieję, że każdy z Was chociaż coś dla siebie znajdzie, plus chociaż po prostu troszeczkę Was zainspiruje. Będę starała się mówić Wam mniej więcej co z czego jest i jak to będzie wyglądać. To zobaczycie już za niedługo, dlatego rozpoczynamy ten film. A Wy koniecznie dajcie znać, co uważacie o tego typu treściach u mnie. W ten sposób prezentuje się pierwsza propozycja na look wiosenny. Mam na sobie taki sweterkowy set. Jeżeli chodzi o spodnie, są one z Bershki. Na to mam cardigan z Shein. Tak się prezentuje ten oto look z bliska. Tutaj bazujemy głównie na takim sweterkowym materiale. Jeżeli chodzi o cardigan, to jest to cardigan zapinany z Sheina. Te spodnie są to spodnie sweterkowe, dzianinowe z Bershki. Do tego mam torebkę i czapkę z daszkiem w kolorze tak samo jak ta torebka. Ja do wszystkiego lubię nosić klasyczne białe topy, dlatego tutaj mam na sobie klasyczny biały top, dłuższy, ponieważ taki najlepiej czuję się, z koronką z Primarka za jedne piętnaście złotych. A jeżeli chodzi o buty, to w większości outfitów będą one te same. Aktualnie na nogach mam beżowe forumy, w sumie bardziej białe forumy z beżowymi elementami, które pasują według mnie właśnie do całego tego outfitu bardzo ładnie. Mam totalnie wrażenie, że w tym outficie będę chodzić najczęściej w tą wiosnę. Na maksa mi się podoba połączenie kolorystyczne w tym wszystkim i wiem, że właśnie czy do tych spodni, czy tego cardiganu jest e, oczywiście inna wersja kolorystyczna, więc możecie fajnie sobie z tym szaleć. Co lubicie? Ja kocham z całego serca beżowy, tak jak widzicie po moim całym pokoju, dlatego ja postawiłam głównie na beżowy, ale to samo możemy zrobić w czarnym kolorze i też to będzie wyglądać dobrze, jeżeli czapkę wymienimy na czarną, torebkę na czarną, spodnie na przykład czarne, top może zostać biały, bo ja lubię sobie tak to wszystko przełamać. I do tego na przykład czarny cardigan i to również będzie wyglądać fantastycznie. Sama również mam właśnie podobne rzeczy, więc bardzo często będę je nosić.
Także w ten sposób prezentuje się pierwsza propozycja, a ja bez zbędnej gadki lecę po kolejną stylizację, aby zaproponować Wam coś fajnego i świeżego na nadchodzącą wiosnę. W sumie gdy Wy to oglądacie, to ta wiosna już jest. W ten sposób prezentuje się moja druga propozycja outfitowa. Tutaj główną rzeczą, która najbardziej wydaje mi się, że zwraca na siebie uwagę, są to te oto jeansy. Kocham jeansy w jasnych odcieniach, przede wszystkim właśnie szare. Są one lekko pogniecione, ale przymknijmy sobie na to oko. Top, który mam na sobie, jest totalnie moim odkryciem tego roku, a mowa tutaj o topach, które są tutaj zwężane, a na dole rozszerzane. Bardzo podoba mi się to, w jaki sposób takie topy wyglądają, czy to do jeansów, czy to do spodni lnianych. Na to zarzuciłam sobie taki kremowy, bardziej podbiały cardigan z Sinsaya. Spodnie są z Sheina, top jest również z Sheina. A jeżeli chodzi o buty, to do tej stylizacji założyłam sobie kampusy beżowe z czarnymi elementami, ze względu na to, że jednak wiadomo, pogoda w wiosnę bywa różna, dlatego stwierdziłam, że pokażę Wam również, jak dobrze będzie wyglądać ta stylizacja w połączeniu z kurtką. Jeżeli chodzi o kurtkę, to mam swoją ukochaną kurtkę, czyli taki krótki płaszczyk. Ja mam go z New Yorkera, ale dorwiecie go naprawdę dosłownie wszędzie ostatnio w tym roku. Naprawdę widuję go praktycznie w każdej sieciówce. Uważam, że on również będzie wyglądać naprawdę fantastycznie w połączeniu z tym swetrem nawet i tym topem. Wyciągam sobie zawsze troszeczkę tego swetra z kurtki, aby wyglądało to nieco lepiej. No i w ten sposób prezentuje się nasz gotowy look. Uważam, że ten outfit naprawdę prezentuje się bardzo dobrze. Kolejna stylizacja i po raz kolejny mam wrażenie, że będę w tym chodzić całą wiosnę. Bardzo podoba mi się połączenie tych czarnych elementów właśnie z tego płaszcza, czyli tych klamerek w połączeniu z czarnymi paskami od Adidasów. Ale klasyczne białe buty czy te forumy, które pokazywałam Wam wcześniej, również pasowałyby według mnie fantastycznie do tego. Jak klasycznie na wiosnę przystało, powrót lnianych spodni. Jest to coś, co kocham najbardziej właśnie w tym, że robi się coraz cieplej. Ja uwielbiam chodzić w lnianych spodniach. Uważam, że lniane spodnie to jest coś, co sprawia, że Wasze stylizacje wyglądają od razu lepiej. Wiadomo, ja też najlepiej czuję się w nich, czuję się w nich najbardziej komfortowo, nie przylegają, fajnie są one luźne, przewiewne, nie jest mi w nich gorąco, więc bardzo często ja nawet w wakacje sięgam po nie. W tym outficie podoba mi się przede wszystkim to, że widzieliście mnie w nim na pewno już milion razy, ponieważ kocham to połączenie. Uważam, że ten outfit nadaje się bardzo dobrze do wyjścia na miasto na kawę, ale również po prostu do chodzenia po domu, czy do szkoły, do pracy, na studia, jak zwał, tak zwał. Większą robotę w tym oto outficie robi przede wszystkim oto ten sweter, no nie będę ukrywać. Słuchajcie, te dwa produkty, te dwa ubrania są bardzo basic, są bardzo klasyczne, więc tutaj tak naprawdę mało ważne jest, skąd to jest, czy dosłownie jaki to ma krój. Jednak ten sweter robi według mnie największą robotę. Jest on bardzo, bardzo ciepły, jest z Reserved.
Stradivarius Shane. Tutaj ubrałam sobie tą samą torebkę, którą widzieliście w pierwszej stylizacji, ponieważ podoba mi się ona bardzo i uważam, że pasuje ona również bardzo do większości stylizacji. I tutaj spodnie sobie wywinęłam w drugą stronę, naturalnie one są w ten sposób, ja noszę je najczęściej w ten sposób. I tutaj dałam sobie klamrę, która uważam, że wygląda bardzo fajnie i zawsze można sobie oczywiście nią również spiąć włosy. Sweter ten dodaje takiej lekkości i tak otula całą naszą stylizację. Tutaj założyłam sobie forumy te same, które mieliśmy w pierwszej stylizacji, białe z beżowymi paskami, ponieważ one najbardziej mi tutaj pasują z moich wszystkich butów. Jak zapewne po każdej mojej stylizacji możecie zauważyć, że kocham kardigany. Czuję się w nich najbardziej komfortowo, lubię nosić topy, ale nie do końca czuję się w nich tak dobrze, więc nakładam sobie na to jakiś kardigan i jest to fajna alternatywa właśnie na tego typu wiosenną pogodę. Ten outfitik jest już taki typowo szary, kardigan z rozszerzonymi rękawami, pod spodem mam klasyczny top na krótki rękaw, czarne, nie czarne, a szare dżinsy i kampusiki. Do tego outfitu idealnie według mnie pasowałyby właśnie szare kampusy albo adidasy Samby. Tak, musiałam sobie przypomnieć, jak to się nazywa. Chodzi o ten kardigan, to on jest z Pull and Beara, jest strasznie ciepły. Naprawdę wszystkie te sweterki, które Wam pokazywałam wcześniej, grzeją mnie na maksa, więc mam wrażenie, że już na wakacje one się nie będą tak dobrze nadawać jak na ten sezon wiosenny, więc muszę koniecznie z nich korzystać. Uwielbiam nosić stylizację właśnie z takimi sweterkowymi motywami. Ogólnie kocham swetry, kocham wszystko, co jest z tego materiału, więc uważam, że ten outfit również pasuje bardzo fajnie i bardzo ładnie on wygląda. Tak jak mówiłam Wam wcześniej, albo nie, bo nie wiem w końcu, co wytnę, a co zostawię. Ten sweter jest z Pull and Beara, topik jest klasyczny biały, dorwiecie go wszędzie, a spodnie są z Zarki. Kupiłam je na wyprzedaży za jakieś siedemdziesiąt złotych. Miałam w planach Wam je sprzedawać na Vinted, bo były na mnie one zdecydowanie za długie. Obcięłam sobie jakieś dziesięć centymetrów nożyczkami i w nich chodzę na nowo. Ale bardzo mi się podoba ta stylizacja, serio czuję się w nim na maksa komfortowo. Ten sweter też ma taki fajny fason z rozszerzonymi rękawami, więc według mnie jest coś takiego ciekawszego, plus te guziki również są takie, wiecie, bardziej pod beż, brąz, coś w tym stylu, więc fajnie by wyglądały właśnie jeszcze do tego na przykład okulary, zerówki właśnie w takim kolorze jak te guziczki. Torebkę mam, mam białą, ale stwierdziłam, że nie będzie ona tak dobrze fitować i tutaj klasycznie ubrałabym pewnie jakąś taką moją typową torebkę szkolną. Ale zresztą teraz wszystko mamy w telefonach, więc w sumie tak naprawdę kieszeń od spodni z tyłu według mnie powinna wystarczyć. Wcześniejszy outfit już zapowiadał się nieco ciemniejszy. Tutaj już klasycznie postawiłam na czarny kolor. Akurat spodnie mam szare, ale z czarnymi również będzie to wyglądać bardzo dobrze. Wtedy będzie to taki full czarny outfit. Ja lubię sobie czarną stylizację czymś jednak nieco przełamać, bo tak typowo czarno za bardzo nie lubię się ubierać.
Ale i tak ostatnio ubieram się coraz częściej właśnie na bardziej ciemno, niż robiłam to przykładowo rok temu. Tutaj jeżeli chodzi o te spodnie, to są spodnie z Stradivariusa dziewięćdziesiąt dwa model. To pamiętam, bo dosłownie mają one jeszcze metkę, więc stwierdziłam, że na pewno będą pytania, więc to Wam mogę powiedzieć. Klasycznie kampusiki czarne, czarne, pasuje idealnie, nie ma co popadać w skrajności. Mam tutaj taki kardigan, on jest z Sinsaya, dorwałam go na Vinted za dwie dyszki, a oryginalnie kosztuje on około sześćdziesiąt złotych. Jest to taki sam kardigan jak w tej drugiej stylizacji, tylko że po prostu w innym kolorze. A jeżeli chodzi o topik, to on jest już ciekawszy. Kto z Was oglądał haul zakupowy, to na pewno go doskonale już kojarzycie. Bardzo dobrze się czuję w tej stylizacji, bardzo mi się ona podoba. Podoba mi się przede wszystkim bardzo kolor tych jeansów i uważam, że będzie on wyglądać naprawdę wielu różnych rzeczy bardzo, bardzo ładnie. Tutaj z tyłu biała jest ta metka, a nie logo, także na spokojnie tutaj nie ma się czym przejmować, bo wiem, że wielu z Was mogłoby to denerwować, że to się tak bardzo wybija. I w ogóle swoją drogą, jeżeli chcecie, aby na moim kanale pojawiało się więcej tego typu treści, jeżeli chcecie, abym coraz częściej pokazywała jakieś pomysły na outfity, aby więcej było rzeczy takich stricte z modą, bo jednak czy moda, czy uroda, ja zdecydowanie bardziej skłaniam się ku modzie, więc słuchajcie, jeżeli lubicie tego typu treści u mnie, to napiszcie w komentarzach coś od siebie, ja na pewno będę, słuchajcie, przede wszystkim to wszystko czytać, bo czytać to na bieżąco robię, także koniecznie napiszcie w komentarzach, co uważacie o tego typu kontencie, a my lecimy z kolejną stylizacją. Mam tyle pomysłów na stylizację, a nie mam gdzie w nich chodzić. Ale dobra, przymknijmy na to oko. Mamy tutaj taką stylówkę, która mi się na maksa podoba. Zresztą tak jak wszystkie, które Wam tutaj pokazuję, ale ta ma coś w sobie takiego według mnie przyciągającego. Dzieje się mimo wszystko w niej, jak na moje możliwości, jak na moje standardy, dosyć dużo. Od samej góry mam czarną czapkę, taką samą jak przy pierwszym outficie, tylko że już w czarnym kolorze. Klasyczny biały top na długi rękaw, do tego ten płaszczyk, który już widzieliście. Ja go kocham i mogłabym go nosić do każdej stylizacji. Mam tutaj takie czarne dżinsy z marki Cider. One są po prostu boskie. Naprawdę za każdym razem, jak je zakładam, czuję się w nich fantastycznie, fajnie przylegają w talii, ale mają niski stan, tutaj nic mi nie, nie gniecie, czuję się w nich naprawdę bosko. Buty, kampusiki, klasycznie pod kurteczkę, pod torebkę. No i tutaj dałam sobie taką bardziej elegancką torebkę na przełamanie tego outfitu, bo bez tej torebki mam wrażenie, że wyglądam troszeczkę, jakbym szła na mecz piłki nożnej, co mimo wszystko mi nie przeszkadza, ale ta torebka jakoś mam wrażenie, że fajnie przełamuje właśnie tą taką full elegancję. Nie elegancję, full sport. Chociaż pierwotnie ten outfit nosiłam z dresami, także i tak było jeszcze bardziej sportowo. Mogę też zawsze oczywiście dobrać do tego czarną torebkę co równie dobrze będzie wyglądać i najprawdopodobniej większości z Was nawet to będzie się po prostu bardziej podobać. Ta stylizacja należy do na pewno jednej z moich ulubionych z tego filmu. Jest fajna, w miarę taka monochromatyczna, wszystko się ze sobą łączy. Czarne paski u butów łączą się ze spodniami, z czapką, z torebką, beżowe, no to wiadomo, beżowe, wszystko beżowe jest piękne. I pod koniec tego filmu koniecznie dajcie znać w komentarzach, który z tych outfitów podoba Wam się najbardziej. Jeżeli chodzi o szczegóły, to ta torebka jest z Sheina, ale ją kupiłam jakieś pięć lat temu. Jest to klasyczna czarna torebka na e, takim łańcuszku, także nic specjalnego. Resztę rzeczy już wiecie skąd jest, bo mówiłam Wam wcześniej. Topik też jest klasyczny, ale też jest z Sidera. W ten sposób początkowo miał wyglądać ten outfit, ale nie do końca podoba mi się to, w jaki sposób to meczuje się z tym topem. Tak mam wrażenie, że troszeczkę to nie współgra, więc zmienię ten topik i dam Wam oczywiście szczegóły do tego outfitu, ale tak to całokształtem mimo wszystko nie wygląda to aż tak bardzo źle, ale zmienimy ten top, żeby to wyglądało jeszcze lepiej. No i widzicie, wymieniłam sobie teraz top i od razu wygląda to inaczej. Bardzo lubię to w moim stylu, bardzo lubię to po prostu w sobie, w swojej szafie, że mam full basic rzeczy, nie mam jakichś nadruków, nie mam jakichś abstrakcyjnych kolorów, fasonów. Wszystko to, co pokazałam Wam w tym filmie, mogę mieszać ze sobą. W ogóle mam multum pomysłów na tego typu stylówki. Ja bym mogła wymienić jeden top i od razu byłaby to inna stylizacja. Nie wiem, zmienić kurtkę z tego płaszczyka, na przykładowo tą kurtkę, którą też za niedługo najprawdopodobniej Wam pokażę. Tutaj mamy taką stylizację, ten sweterek, który już wcześniej widzieliście, taki top na ramionczkach przylegający z H M u, z takiego materiału, coś w stylu Skims, spodnie powiedzmy lniane, akurat te są materiałowe, ale to są dosłownie te same jak te białe, które Wam wcześniej pokazywałam i te beżowe, które miałam na początku tego filmu. Pięknie one się układają, w ogóle nie musiałam ich skracać i jestem bardzo z nich zadowolona, bo je również zamówiłam na Vinted. Oczywiście do tego co? Kampusiki, ale wydaje mi się, że one i tak najbardziej pasują z tego wszystkiego, bo czarny z czarnym, beżowy z beżowym, do tego czarna torebka. Będę chciała sobie kupować w tym roku na wiosnę, na lato nową czarną torebkę, najprawdopodobniej właśnie na półmetek sobie jakąś taką inną kupię, bo ta już jest taka, wiecie, totalnie zniszczona, w ogóle ten suwak już wygląda tragicznie, ale nie skupiajmy się na tym. Stylizacja ta klasyczna, prosta, a wygląda według mnie bardzo ładnie, schludnie i ja gdybym zobaczyła dziewczynę chodzącą tak po ulicy, tak pokazałam Wam jak chodzi, <laughs> chodzącą tak po ulicy, to odwróciłabym się, bo mi się bardzo to podoba, podoba mi się tego typu styl. Mam tutaj przed sobą lustro, dlatego przez cały filmik bardzo często tam, słuchajcie, spoglądam. Wiecie, klasyka się zawsze obroni. Jeżeli chcecie znaleźć swój styl, jeżeli chcecie spróbować czegoś innego, spróbujcie takich rzeczy klasycznych na początku. Wiadomo, każdy ma inny styl, dla niektórych z Was to może być totalna nuda, dla niektórych z Was to może być po prostu przepiękny outfit rodem z Pinteresta, Ale to wiadomo, o gustach się nie dyskutuje. Lecimy z kolejną, bardzo możliwe, że już jedną z ostatnich stylizacji, bo pokazałam Wam ich naprawdę według mnie wiele i mam nadzieję, że coś Was zainspirowało. I ostatnia już stylizacja z tego filmu. Jakiś czas temu, dosłownie na początku stycznia, kupiłam sobie tą kurtkę właśnie z myślą o wiosennych stylizacjach, także idealnie nam to wszystko tutaj pasuje. Mam na sobie top taki sam, który miałam wcześniej do wcześniejszego outfitu i spodnie, które również już widzieliście. Do tego mam buty z beżowym akcentem, który nie do końca mi tutaj pasuje, ale takich fajnych, klasycznych, białych nie mam, więc stwierdziłam, że założę te i mimo wszystko nie uważam, aby to jakoś bardzo mi się gryzło. Zawsze, jeżeli chciałabym to przełamać, mogę założyć beżową torebkę. Na przykład tą, którą już na pewno nieraz widzieliśmy i tak się prezentuje finalny outfitik. Także ode mnie to na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, który outfit podobał Wam się najbardziej oraz koniecznie dajcie znać, czy chcecie, aby na moim kanale pojawiało się więcej tego typu treści. Buziaczki dla Was, do zobaczenia za niedługo. Pa, pa!